Witam bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku z MotoGP 13. Tym razem znajdujemy się w Katalonii, więc słoneczna Hiszpania nas czeka. Tor, który jest Wam bardzo dobrze znany, często widywany w Formule 1 2013, 2011 czy 2010. Jest to tor, myślę, bardzo już znany na całym świecie, na którym niezwykle ciężko jest wygrywać, ale zdarzają się i takie przypadki, myślę, nietuzinkowych kierowców. Zapraszam do posłuchania.
Hello and welcome to the Catalunya circuit. Everything is ready now for the start of the qualifying session that will decide who will take pole position on the starting grid tomorrow.
A dlaczego nietuzinkowych? Ponieważ pada deszcz, jest niezwykle, niezwykle mokro, a my uzyskujemy czwarty czas sesji kwalifikacyjnej. No i mam nadzieję, że jednak ta czwarta pozycja nie będzie kolejny raz pozycją pechową i że będziemy w stanie
Hello to everyone back home. The Moto3 race is about to begin here at the Catalunya circuit.
powalczyć tutaj o pozycję numer 1, gdyż dla mnie jest to niezwykle, niezwykle ważne. Za chwileczkę wystartujemy, jak widzimy BERT w żółto-czarnym kasku, bardzo fajnie kask wygląda, ale niedługo szykuje się nowa zmiana i wyruszyli Salom, przed nami Vinales, tak więc Rins jeszcze przed nami na pozycji numer 1, a my znakomicie pierwszy start, jak widzimy, no i od razu tutaj tracimy niestety pozycję. Myślałem, że będzie dużo, dużo lepiej, trochę się zagalopowałem. Tutaj widzimy walka, prawy, lewy zakręt, bardzo, bardzo ciężko. Marquez na pozycji numer 6, przepraszam, 5, my na pozycji numer 6, a i tutaj kontakt z Marquezem. No i widzimy prawy zakręt, ten bardzo długi prawy zakręt, który w Formule 1 wygląda całkowicie inaczej. No i odwzorowanie torów w tej grze jest po prostu kiepskie. Takie jest moje pierwsze wrażenie z tą grą nawet, więc tutaj uświadamiam się już w tym fakcie, że właśnie tak jest Vinales na pozycji trzeciej, walczymy z nim przez cały, cały czas. No jest to nietuzinkowy motocyklista. Mam nadzieję, że jednak tutaj będzie to czysta walka, kolejny kontakt. No i jak widzicie, cały czas walczymy właśnie z Vinalesem, który jedzie na pozycji numer 3, a i tutaj widzimy bardzo, bardzo niebezpiecznie Vinales traci pozycję na rzecz, już widzimy kogo, kto to jedzie z tyłu, nie jestem w stanie wam teraz tego powiedzieć, ponieważ nie widzę nazwy. Salom delikatnie za szeroko, a my dużo lepsze wyjście z zakrętu i jest pozycja, moi drodzy, numer 2, więc wielkie brawa. Przed nami jedzie Salom, czy kto? Rins, przepraszam, Saloma właśnie wyprzedziliśmy. No i ten lewy zakręt całkowicie inaczej wygląda, choć widzimy, że tutaj chyba jednak tak jest, jedziemy troszeczkę innym torem. To właśnie tutaj tym lewym zakrętem wyjeżdżało się w formule. A i kontakt z Rinsem po raz kolejny. No ten motocykl Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku, bo dosyć dużo tych kontaktów, a z doświadczenia wiem, że jest to spowodowane, jest to powodem częstych awarii. Kolejny prawy, wyjeżdżamy na prostą startową. Oj, tutaj kolejny delikatny kontakt, jest pozycja numer 2. Utrzymujemy się w czołówce. To jest dla mnie ważne, tak więc no jak na razie jest całkiem, całkiem nieźle. CCS na pozycji siódmej, Ajo ósmy, Vinales na pozycji czwartej, Salom na pozycji trzeciej, przed nami jest Rins, pierwsza pozycja, a my utrzymujemy drugą pozycję i jest rekord okrążenia 2,01778 tysięcznych. No i tracimy pół sekundy do Rinsa, a do nas traci Salom około 0,4, więc naprawdę cała stawka utrzymuje się w zwartej kupie, nie to co w Formule 1, gdzie już po jednym okrążeniu jest po prostu jedna wielka rozpierducha, a tak jest pozycja numer 1, ależ znakomicie. Choć widzimy tutaj delikatnie, delikatnie wolno wyszliśmy z tego zakrętu, no i niestety nie udało się utrzymać tej znakomitej pierwszej pozycji. Mam nadzieję, że będę walczył tutaj o podium i o przede wszystkim wygraną, bo wtedy zwiększy się moja przewaga i będę bezpieczniejszy na pozycji lidera. Lewy zakręt, niezwykle trudny, choć całkowicie inny jak w Formule 1, gdzie tam jest w ogóle ciężko idealnie w niego wjechać, a tutaj możemy na pełnym gazie praktycznie. Prawy kolejny zakręt, wjeżdżamy na prostą. Tutaj możemy aktywować system DRS, kiedy jedziemy właśnie w F1, ale niestety w MotoGP takiego czegoś nie przewidzieli i najprawdopodobniej nigdy takiego czegoś nie zobaczymy na szczęście, bo ja uważam, że te wszystkie dodatki są zbędne, no ale takie jest życie i jednak technologia idzie do przodu, trzeba się z tym jakoś tam pogodzić. Ogólnie uważam, że powinno być nadal tankowanie, choć tutaj widzimy atak, jednak będzie kontraatak Rinsa, jednak tak, więc uda się Rinsowi utrzymać pozycję pierwszą, choć tutaj bardzo, bardzo szybko, jednak się nie uda. Tak jak mówię, powinny być tankowania, nie powinno być systemu DRS ani KERS-u. Uważam, że powinni ci kierowcy jechać właśnie swoimi umiejętnościami i tak to powinno wyglądać. A my utrzymujemy na razie znakomitą drugą pozycję i mamy szansę tutaj powalczyć z Rinsem, który jedzie na pozycji pierwszej. Salom za nami, Marquez jest czwarty, CC jest piąty, szósty Ajo, a gdzie jest Vinales? No bardzo daleko, gdzieś tam musi być z tyłu, chyba popełnił jakiś błąd. Tak więc, no Vinales dziewiąta pozycja, tak więc niesamowita, niesamowita sytuacja. No a my nadal jedziemy za Rinsem, który jedzie naprawdę znakomity wyścig i myślę, że tutaj trzeba pogratulować temu kierowcy, motocykliście, ponieważ radzi sobie nadzwyczaj dobrze. No a my wjeżdżamy w prawy zakręt i jest atak, tak więc znakomicie jest pierwsza pozycja, chociaż tutaj znowu ciut wolniej, jednak utrzymamy pozycję, powinno się udać. Jest pozycja numer 1, jednak pozycja numer 2, choć tutaj kolejny atak, no i będzie walka z Rinsem, który jedzie na pozycji numer 1.
Wow, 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 wywrotka jeszcze, jest techniczny problem i ujeżdżanie konia. Widzimy, że no niestety techniczny problem, no musimy pogodzić się z taką sytuacją, a nie inną. Aj, takie rzeczy się zdarzają. Zobaczmy jeszcze klasyfikację generalną i zapraszam Was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z jednopunktową przewagą nad Rinsem. Trzymajcie się ciepło. Cześć!